Otwieram czterdziestą trzecią nadzwyczajną sesję Rady Gminy Orchowo. Uprzejmie informuję, że obrady Rady Gminy są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń nagrywających dźwięk i obraz. Uczestnicząc w sesji Rady Gminy, wyrażacie Państwo zgodę na przetwarzanie i upublicznianie swoich danych osobowych. Na obradach witam Panie i Panów Radnych oraz zaproszonych gości, a są nimi wójt gminy Orchowo tradycyjnie nieobecny, pani skarbnik, pani Ania Błaszczyk, witam serdecznie. Witam panią Agnieszkę z obsługi Rady, pana Pawła Błaszczyka służącego nam pomocą techniczną. Witam sołtysów. Szanowni radni, przypominam, że nadal obowiązują środki ostrożności, czyli zachowanie bezpiecznej odległości i maseczki. Dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek pana wójta, który, który chce dokonać zmian w budżecie, stąd, stąd musiałam sesję zwołać. Szanowni Państwo, przechodzimy do kolejnego punktu, ponieważ na podstawie listy obecności widzę, że radnych mamy obecnych jedenastu. Nieobecni pani Ania Andrzejewska się usprawiedliwiała, pani Przybylska się usprawiedliwiała. Kogo jeszcze nie ma? Pana Kapturskiego też się usprawiedliwiał, pani Piekarska najprawdopodobniej dojedzie. Bynajmniej mamy kworum, możemy obradować. Porządek obrad, szanowni radni, otrzymaliście wraz z materiałami, z materiałami sesyjnymi. Mogliście się z nimi zapoznać, pani skarbnik je omówi. Czy ktoś ma jakieś uwagi do porządku obrad? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad, punktu czwartego. Rozpatrzenie i podjęcie uchwał. Podpunkt pierwszy w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące dwudziesty, druk numer dwieście szesnaście. Otrzymaliście, otrzymaliśmy w sumie projekt uchwały budżetowej. Dzisiaj są jakieś zmiany. Pani skarbnik mi o nich mówiła. Proszę pani skarbnik dokładnie omówić.
Na rok dwa tysiące dwudziesty w budżecie gminy proponuje się wprowadzić następujące zmiany. I tak po stronie dochodów zwiększa się dochody o kwotę ogółem sześćset siedemnaście tysięcy sześćset siedem złotych i dwa grosze i zmniejsza się dochody jednocześnie o kwotę dziesięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli w sumie dochody gminy zwiększa się o kwotę sześćset siedem tysięcy czterysta osiem złotych i dwa grosze. I tak w rozdziale siedemdziesiąt pięć osiemset jeden Zwiększa się, to jest oświata, subwencje oświatowe, zwiększa się plan dochodów o kwotę dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Jest to kwota przeznaczona na jednorazowe dofinansowanie dla nauczycieli zakupu sprzętu do realizacji kształcenia na odległość zajęć w ramach COVID dziewiętnaście oraz zwiększa się dochody w tym samym rozdziale o kwotę czterdzieści jeden tysięcy czterysta trzydzieści osiem złotych, która stanowi środki z rezerwy części oświatowej subwencji ogólnej z tytułu wzrostu zadań oświatowych polegających na wzroście liczby uczniów przeliczeniowych na rok dwa tysiące dwudziesty. Jest to kwota, która, którą otrzymaliśmy na nasz wniosek złożony z tak zwanej rezerwy oświatowej. W rozdziale siedemdziesiąt pięć osiemset szesnaście zwiększa się plan dochodów z tytułu środków z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych w ramach Funduszu Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście. Jest to kwota pięćset tysięcy złotych. Zmniejszenie. Rozdział osiemdziesiąt pięć dwieście trzynaście zmniejsza się kwotę o kwotę o czterysta pięćdziesiąt złotych, to jest na składki na ubezpieczenia zdrowotne opłacone za osoby pobierające niektóre świadczenia z pomocy społecznej. Jest to zwiększenie, zmniejszenie zgodnie z pismem wojewody. W rozdziale osiemdziesiąt pięć dwieście czternaście jest to zmniejszenie planu dochodów o kwotę dziewięć tysięcy siedemset czterdzieści dziewięć złotych z przeznaczeniem na zasiłki okresowe, celowe i pomoc w naturze oraz składki na ubezpieczenie emerytalne i rentowe. Też jest zmniejszenie zgodnie z pismem wojewody. I jeszcze zwiększa się w rozdziale osiemdziesiąt pięć pięćset jeden z tytułu dotacji na świadczenia wychowawcze o kwotę pięćdziesiąt jeden tysięcy sto sześćdziesiąt dziewięć złotych i dwa grosze. Po stronie wydatków zwiększamy wydatki ogółem o kwotę sto siedem tysięcy czterysta osiem złotych i dwa grosze. I tak zmniejsza, zwiększa się wydatki o kwotę sto czterdzieści cztery tysiące sto czterdzieści siedem złotych i dwa grosze i zmniejsza się wydatki o kwotę trzydzieści sześć tysięcy siedemset trzydzieści dziewięć złotych. I tak w rozdziale sześćset szesnaście są to drogi gminne, paragraf cztery dwieście dziesięć zakup materiałów, jest zwiększenie o czterdzieści jeden tysięcy czterysta trzydzieści osiem złotych. W rozdziale siedemdziesiąt pięć zero pięćdziesiąt sześć to jest spis powszechny i to jest to, co teraz po zmianie mieliście Państwo projekt wcześniej dany i tu nie było właśnie tego rozdziału. W związku z tym, że po wyjaśnieniach powinny być inny paragraf finansowania wypłat dodatków i nagród dla członków Gminnego Biura Spisowego, więc a tutaj jest, był paragraf cztery zero dziesięć, jak wiadomo, że wynagrodzenia na, znaczy się na wynagrodzenia nie, mo, nie może przenosić zgodnie z uchwałą wójt, zarządzeniem, więc po prostu pozwoliłam sobie tutaj do tej uchwały dołączyć ten te kwoty. I tak w rozdziale siedemdziesiąt pięć zero pięćdziesiąt sześć spis powszechny inne, jest tu przeniesienie między paragrafami planu wydatków na, właśnie na wypłatę dodatków i nagród dla gminnego, dla członków Gminnego Biura Spisowego. I tak tutaj jest zwiększenie o trzy, na paragrafie trzy zero dwadzieścia, czyli wynagrodzenia niezaliczane do, yy, znaczy wypłata świadczeń niezaliczane do wynagrodzeń, to jest zwiększenie o dziesięć tysięcy trzysta czterdzieści, czyli na wypłatę tych dodatków spisowych dla tego gminnego, yy, członków Gminnego Biura Spisowego. Paragraf trzy zero czterdzieści to są nagrody, zwiększenie o jedenaście tysięcy pięćset złotych. I dalej rozdział osiemdziesiąt sto jeden, są to szkoły podstawowe. Paragraf dwa osiemset trzydzieści, są to dotacje i tu jest zwiększenie o szesnaście tysięcy złotych, to zwiększenie dla szkół stowarzyszeniowych prowadzonych przez stowarzyszenie właśnie na wypłatę tego dodatku pięćset plus w ramach COVID dziewiętnaście. Rozdział osiemdziesiąt sto jeden szkoły podstawowe, paragraf trzy zero dwadzieścia. Tutaj jest zwiększenie o dziewięć tysięcy złotych, to zwiększenie na wypłatę tych dodatków dla e, nauczycieli naszej szkoły, czyli Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Orchowie. Rozdział osiemdziesiąt pięć pięćset jeden. Tutaj jest zwiększenie na wypłatę świadczeń o pięćdziesiąt pięć tysięcy osiemset sześćdziesiąt dziewięć złotych i dwa grosze, czyli na wypłatę świadczeń wychowawczych. Zmniejszenia. Rozdział siedemdziesiąt pięć zero pięćdziesiąt sześć, to jest właśnie ten spis powszechny, paragraf cztery zero dziesięć, wynagrodzenia, zmniejszenie o osiemnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt trzy złote, paragraf czterysta dziesięć, składki Z U S, zmniejszenie o trzy tysiące sto trzydzieści dziewięć złotych i paragraf czterysta dwadzieścia, to są składki na Fundusz Pracy, zmniejszenie o czterysta czterdzieści osiem złotych. Rozdział osiemdziesiąt pięć dwieście trzynaście, jest tu zmniejszenie o czterysta pięćdziesiąt złotych, to jest zmniejszenie na składki na ubezpieczenia zdrowotne opłacane za osoby pobierające niektóre świadczenia z pomocy społecznej, jest to zmniejszenie na podstawie pisma wojewody. Rozdział osiemdziesiąt pięć dwieście czternaście, zmniejszenie planu wydatków o kwotę dziewięć tysięcy siedemset czterdzieści dziewięć złotych na wypłatę zasiłków okresowych, celowych i pomoc w naturze. Rozdział osiemdziesiąt pięć pięćset jeden to są świadczenia wychowawcze i to są przeniesienia między paragrafami, czyli zmniejszenie na cztery zero dziesięć wynagrodzenia, odpowiednio o kwotę trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt jeden złotych na składki z Z U S kwota tysiąc dwieście czterdzieści dwa złote i składki na Fundusz Pracy kwota sto siedemdziesiąt siedem złotych i te kwoty zostały przeniesione do paragrafu trzy tysiące sto dziesięć, czyli na wypłatę świadczeń.
I teraz załącznik przychodu i rozchodów. pięćset tysięcy wpłynęło do nas tutaj z tego jako środki z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych w ramach Funduszu Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście. Te środki nie były wprowadzone do tej pory do budżetu, ponieważ no, po prostu nie było, no, nie było żadnych inwestycji zaplanowanych w tym roku w ramach tych środków. Postanowiono, że środki te będą w załączniku rozchody, czyli w paragrafie dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery na, jako, będą umieszczone jako lokata bankowa. Najprawdopodobniej w, będzie teraz złożony jeszcze w tym roku autopoprawka do projektu budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i na podstawie tej autopoprawki te środki będą albo rozdysponowane już po stronie wydatków, czyli zaplanowana jakaś, zaproponowana jakaś inwestycja w ramach tych środków, albo po prostu będą umieszczone w wydatkach jako fundusz inwestycyjny, czyli w ramach, w ramach środków będzie zaplanowana, jak to się nazywa, moment, po prostu rezerwa inwestycyjna na początek, rezerwa inwestycyjna i dopiero później przy, no, w dalszym, w dalszym etapie realizacji budżetu ta rezerwa będzie rozwiązana.
To wszystko, tak?
Tak.
Dziękuję. Właśnie o te środki chciałam się tylko dopytać, czyli autopoprawką chcecie wprowadzić do uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli na sesji podejmować, co będziemy podejmować uchwałę budżetową.
Tak. Tak.
Tak. Oczywiście pani skarbnik z odpowiednim wyprzedzeniem proszę autopoprawkę, nie na sesję bezpośrednio.
To znaczy, jeżeli no, na autopoprawkach będzie, to na komisji.
Na komisji.
Tak.
Do komisji siedem dni przed materiały, tak żebyśmy mogli się z tym zapoznać i odnieść. Dobrze. Czy ktoś ma jakieś pytania do uchwały budżetowej? Proszę, pani radna Kryszak.
I Pani Aniu, ja bym chciała tutaj się zapytać w paragrafie trzydzieści czterdzieści jedenaście tysięcy pięćset mówiła Pani o nagrodach.
Tak. Tak.
Co to są za nagrody?
To są nagrody dla Gminnego Biura Spisowego, czyli tego spisu rolnego, dla członków tego, tego biura. To są nagrody, które są ze środków zewnętrznych, które otrzymaliśmy jako w ramach wydatków zleconych właśnie na, na spis powszechny na dwa tysiące dwudziesty rok, który był w dwa tysiące dwudziestym na spis rolny.
Mhm, dziękuję.
Proszę.
Pytania? Nie ma pytań, odczytam projekt uchwały, będziemy głosować. Uchwała Rady Gminy Orchowo z dnia jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące dwudziesty. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt czwarty punkt dziewiąty litera i oraz punkt dziesiąty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, artykuł dwieście jedenaście, dwieście dwanaście, dwieście czternaście, dwieście piętnaście, dwieście dwadzieścia dwa, dwieście trzydzieści pięć do dwieście trzydzieści siedem, dwieście pięćdziesiąt osiem i dwieście sześćdziesiąt cztery ustęp trzeci ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych Rada Gminy Orchowo uchwala co następuje. Uchwale numer dwadzieścia trzy na dziewięćdziesiąt cztery na dziewiętnaście Rady Gminy Orchowo z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty, zwanej dalej uchwałą budżetową, zmienionej zarządzeniem numer osiemdziesiąt dziewięć na dwadzieścia Wójta Gminy Orchowo z dnia trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie na rok dwa tysiące dwudziesty wprowadza się następujące zmiany. Ustęp pierwszy. Określony w paragrafie pierwszym ustęp pierwszy dochody budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty w wysokości dwadzieścia cztery miliony sto dwadzieścia sześć tysięcy osiemset sześćdziesiąt sześć złotych i trzydzieści dwa grosze zwiększa się o kwotę sześćset siedem tysięcy czterysta osiem złotych i dwa grosze do kwoty dwadzieścia cztery miliony siedemset trzydzieści cztery tysiące dwieście trzydzieści cztery złote i trzydzieści cztery grosze. Z tego dochody bieżące w kwocie dwadzieścia dwa miliony siedemset czterdzieści cztery tysiące sto pięćdziesiąt trzy złote i dwadzieścia dziewięć groszy zwiększa się o kwotę sto siedem tysięcy czterysta osiem złotych i dwa grosze do kwoty dwadzieścia dwa miliony osiemset pięćdziesiąt jeden tysięcy pięćset sześćdziesiąt jeden złotych i trzydzieści jeden groszy. Dochody bieżące w kwocie dwadzieścia dwa miliony siedemset czterdzieści cztery tysiące sto pięćdziesiąt trzy złote i dwadzieścia dziewięć groszy zwiększa się o kwotę sto siedem tysięcy czterysta osiem złotych i dwa grosze do kwoty dwadzieścia dwa miliony osiemset pięćdziesiąt jeden tysięcy pięćset sześćdziesiąt jeden złotych i trzydzieści jeden groszy. Dochody majątkowe w kwocie milion trzysta osiemdziesiąt dwa tysiące siedemset trzynaście złotych i trzy grosze zwiększa się o kwotę pięćset tysięcy do kwoty milion osiemset osiemdziesiąt dwa tysiące siedemset trzynaście złotych i trzy grosze. Ustęp drugi. W paragrafie pierwszym ustęp drugi punkt pierwszy. Dochody z tytułu dotacji celowych na realizację zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych odrębnymi ustawami w kwocie osiem milionów trzysta osiemdziesiąt trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt jeden złotych i dwadzieścia cztery grosze zwiększa się o kwotę pięćdziesiąt jeden tysięcy sto sześćdziesiąt dziewięć złotych i dwa grosze do kwoty osiem milionów czterysta trzydzieści cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt złotych i dwadzieścia sześć groszy. Dotychczasowy załącznik numer cztery do uchwały budżetowej otrzymuje brzmienie załącznika numer jeden do niniejszej uchwały. Ustęp trzeci. Określony w paragrafie drugim ustęp pierwszy wydatki budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty w wysokości dwadzieścia cztery miliony sto dziewięć tysięcy pięćset czternaście złotych sześćdziesiąt cztery grosze zwiększa się o kwotę sto siedem tysięcy czterysta osiem złotych i dwa grosze do kwoty dwadzieścia cztery miliony dwieście szesnaście tysięcy dziewięćset dwadzieścia dwa złote sześćdziesiąt sześć groszy. Z tego wydatki bieżące w kwocie dwadzieścia dwa miliony siedemset szesnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych i pięćdziesiąt dwa grosze zwiększa się o kwotę sto siedem tysięcy czterysta osiem złotych i dwa grosze do kwoty dwadzieścia dwa miliony osiemset dwadzieścia trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt osiem złotych i pięćdziesiąt cztery grosze. Ustęp czwarty. Określone w paragrafie drugim ustęp drugi punkt pierwszy wydatki z tytułu dotacji celowych przepraszam, na realizację zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych odrębnymi ustawami w kwocie osiem milionów trzysta osiemdziesiąt trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt jeden złotych i dwadzieścia cztery grosze zwiększa się o kwotę pięćdziesiąt jeden tysięcy sto sześćdziesiąt dziewięć złotych i dwa grosze do kwoty osiem milionów czterysta trzydzieści cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt złotych i dwadzieścia sześć groszy. Dotychczasowy załącznik numer pięć do uchwały budżetowej otrzymuje brzmienie załącznika numer dwa do niniejszej uchwały. Ustęp piąty. W paragrafie trzecim otrzymuje brzmienie. Nadwyżkę budżetu w kwocie pięćset siedemnaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt jeden złotych sześćdziesiąt osiem groszy przeznacza się na spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań w kwocie siedemnaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt jeden złotych sześćdziesiąt osiem groszy. Przelew na rachunek lokaty bankowej w kwocie pięćset tysięcy, która stanowi środki Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych w ramach Funduszu Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście. Paragraf szósty. Przepraszam, ustęp szósty. Paragraf piąty otrzymuje brzmienie. Określa się kwotę planowanych rozchodów budżetu w wysokości siedemset pięćdziesiąt sześć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa złote sześćdziesiąt osiem groszy. Dotychczasowy załącznik numer sześć do uchwały budżetowej otrzymuje brzmienie załącznika numer trzy do niniejszej uchwały. Ustęp siódmy. W paragrafie siódmym wprowadza się zmiany w zestawieniu planowanych kwot dotacji dla jednostek sektora finansów publicznych i jednostek spoza sektora finansów publicznych. Dotychczasowy załącznik numer siedem do uchwały budżetowej otrzymuje brzmienie załącznika numer cztery do niniejszej uchwały. Ustęp ósmy. W załączniku numer jeden do uchwały budżetowej dochody budżetu wprowadza się zmiany. Podpunkt A zwiększa się dochody budżetu o kwotę sześćset siedemnaście tysięcy sześćset siedem złotych i dwa grosze. B. Zmniejsza się dochody budżetu o kwotę dziesięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ustęp dziewiąty. W załączniku numer dwa do uchwały budżetowej wydatki budżetu wprowadza się następujące zmiany.
A. Zwiększa się wydatki budżetu o kwotę sto czterdzieści cztery tysiące sto czterdzieści siedem złotych i dwa grosze. B. Zmniejsza się wydatki budżetu o kwotę trzydzieści sześć tysięcy siedemset trzydzieści dziewięć złotych. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Orchowo. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę o głosowanie i proszę wiceprzewodniczącego o odczytanie głosów. Kto z radnych jest za, kto przeciw, kto wstrzymał się od głosu.
Radna Bart Alicja.
Za.
Radna Bąkowska Lidia.
Za.
Radny Chmielarczyk Bogdan.
Za.
Radny Chorbiński Jan.
Za.
Radna Kosiak Anna.
Za.
Radna Kryszak Stanisława.
Za.
Radny Mikuła Grzegorz.
Za.
Radny Stube Maciej.
Za.
Radny Szczepański Ryszard.
Za.
Radny Świtek Ryszard.
Za.
Radny Wędzikowski Marek. Za. Liczba radnych biorących udział w głosowaniu jedenastu. Głosy za jedenaście, głosy przeciw zero, głosy wstrzymujące się zero.
jedenaście za, tak?
Tak.
Dziękuję bardzo. Uchwała przeszła, została podjęta jednogłośnie w obecności jedenastu radnych, jedenaście głosów za. Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. Rozpatrzenie i podjęcie uchwał, podpunkt drugi. W sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Orchowo na lata dwa tysiące dwudziesty do trzydziestego drugiego, druk numer dwieście siedemnaście. Tutaj też mamy dokument po zmianach. Proszę Pani Skarbnik o omówienie.
Znaczy tak, zmiany w ogóle ogólnie w wieloletniej prognozie finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego drugiego tutaj wynikają ze zmian, które były wprowadzone, odczytane tutaj projektem zmian do budżetu oraz w wyniku zmian, które były wprowadzone w zarządzeniem numer osiemdziesiąt dziewięć wójta gminy Orchowo z dnia trzydziestego listopada w sprawie też wprowadzenia zmian w budżecie gminy. Jeżeli chodzi teraz, dzisiaj Państwo otrzymali jeszcze dodatkowo załącznik numer dwa do uchwały budżetowej, czyli wykaz przedsięwzięć i na tym wykazie przedsięwzięć, ponieważ mieliśmy przetarg, rozstrzygnięty jest przetarg na wywóz śmieci od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdzie planuje się podpisać umowę na półtora roku. I mieliśmy wcześniej na ten, na ten wywóz śmieci zaplanowaną kwotę dziewięćset czterdzieści dziewięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt złotych. Była to kwota planowana jeszcze za dziewięć miesięcy, tak no, jak się planuje właśnie ile zapłacimy za wywóz śmieci, mieliśmy, wzięliśmy pod uwagę dziewięć miesięcy tego roku, średnio ile wywoziliśmy tą tych śmieci. Ponieważ w miesiącu w październiku drastycznie właśnie zwiększył się wywóz śmieci, gdzie płaciliśmy normalnie czterdzieści tysięcy, a za miesiąc październik zapłaciliśmy pięćdziesiąt sześć tysięcy.
W związku z tym tutaj, biorąc pod uwagę, już ten miesiąc był wzięty też do tej średniej wywozu tych śmieci, do tego, do tego właśnie planowanego do, do przetargu, więc przetarg była, była właśnie tutaj kwota większa niż my mieliśmy zaplanowane. Była złożona, była złożona właśnie no, no, co to było złożone? No była złożona propozycja przez wykonawcę właśnie na kwotę dziewięćset sześćdziesiąt trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt złotych i w związku z tym trzeba było zwiększyć na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i na rok dwa tysiące dwudziesty drugi właśnie odpowiednio kwoty. I dlatego tutaj...
O jaką kwotę pani powie? O jaką kwotę pani powie zostało zwiększone?
Proszę? No, jaką kwotę zwiększyłam? No, no to tutaj jest, wynika tutaj w dwa tysiące dwudziestym pierwszym była kwota sześćset trzydzieści trzy tysiące sto, a jest sześćset czterdzieści dwa dwieście czterdzieści, czyli o kwotę e, sześćset trzydzieści trzy sto minus sześćset czterdzieści dwa dwieście czterdzieści, czyli o kwotę dziewięć tysięcy sto czterdzieści dwa zwiększona jest w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, natomiast w roku dwa tysiące dwudziestym drugim jest zwiększona o, o kwotę cztery tysiące pięćset siedemdziesiąt.
Dobrze, dziękuję bardzo. Pytania? Nie ma pytań, odczytam projekt uchwały, będziemy głosować. Uchwała Rady Gminy Orchowo z dnia jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Orchowo na lata dwa tysiące dwudziestego trzydziestego dwa. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykułu dwieście dwadzieścia sześć, dwieście dwadzieścia siedem, dwieście dwadzieścia osiem, dwieście trzydzieści ustęp szósty ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych Rada Gminy Orchowo uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr dwadzieścia trzy na dziewięćdziesiąt trzy na dziewiętnaście Rady Gminy z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Orchowo na lata dwa tysiące dwudziesty trzydziesty dwa. Załącznik numer jeden otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Załącznik numer dwa otrzymuje brzmienie zgodne z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Orchowo. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę o głosowanie. Kto z radnych jest za, kto przeciw, kto wstrzymał się od głosu.
Radna Barca Licja. Radna Bąkowska Lidia.
Radny Chmielarczyk Bogdan.
Za.
Radny Chorbiński Jan.
Za.
Radna Kosiak Anna.
Za.
Radna Kryszak Stanisława.
Za.
Radny Mikuła Grzegorz. Radny Stuba Maciej.
Za.
Radny Szczepański Ryszard.
Za.
Radny Świtek Ryszard.
Za.
Radny Wędzikowski Marek. Za. Liczba radnych biorących udział w głosowaniu jedenastu. Głosy za jedenaście, głosy przeciw zero, głosy wstrzymujące się zero.
Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta jednogłośnie, jedenaście głosów za. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. Punktu piątego. Zamykam czterdziestą trzecią sesję nadzwyczajną.